W tej lekcji pokażę Ci, jak działa narzędzie kopiowania. Kopiowanie działa na podobnej zasadzie jak narzędzie przesuwania. Wybieram tylko ikonkę obok. Następnie mogę sobie wybrać opcję pojedynczego kopiowania bądź z aktywną opcją Multiple wskazywać kopię w wielu miejscach naraz. Ja zostawię tą opcję, następnie kopiuję, tak jakbym przesuwał dany obiekt. Zobaczmy, co daje nam opcja kopiowania z opcją Constraint. Constraint blokuje nam po prostu możliwość ruchu pod kątem 90 stopni. Można to przyrównać do trybu orto w AutoCADzie. Więc rozważnie korzystajmy z tych wszystkich opcji dostępnych na wstążce, tak aby wiedzieć, że jeżeli dzieje się coś nieszablonowego w trakcie modyfikacji, móc to w łatwy sposób naprawić.